Cześć, witajcie, z tej strony Eazz, no a to będzie kolejny odcinek z serii Rome Total War. Jedziemy. Mam cukierka w buzi. W ogóle jestem chory, więc dlatego mogę kaszleć. O, Frankowie. Janizna z Halikarnasu. Tu macham się wymieli z Alamanami. O. Aha, dobra, już wszystko rozumiem. Dawno nie grałem. Tankert. Tu nikt. Dziewic frakcji. Przywódca frakcji. Jednego mi brakuje. Sprzymierzeńcy, sprzymierzeńcy. Samo sprzymierzeńców jesteśmy otoczeni. Dobra. Nic nie może nam... Aha. Dobra. Okej. A jeszcze jakby tak... Przymierzę informację o informacji o mapie. Okej. Jakie debile. A mam kolejny sojusz z Burgundami, czyli mieszkańcami północy tutaj. Raport z budowy, sprawozdanie z przebiegu tury. Dużo mapy widzimy dzięki cesarstwu. Taki plusik jakby. Dobra. Dobra. W czati Astroku. Dobra. Mam w ogóle jakąś wojnę? Nie, mam dużo sojuszników. Wypowiedziano wojnę, wandalowie Gotom. Dobra, skoro na razie spokój, to to wykorzystamy. Będziemy specjalnie się na wojnę garnąć. Aha, dobra. Bunt został stłumiony, no dobra.
Drogi trzeba pobudować. Dzięki drogom będzie się lepiej jeździło. Wykorzystam okres pokoju, żeby kasy trochę przyszło. Tu wybudujemy plac ćwiczeń i pole ćwiczeń. Dobra. Sprawozdanie obwieszczenia frakcyjne. O. Krok w dorosłość. To wy pewnie będziecie tu. Nie. Tu. <coughs> Przepraszam.
General! Forward!
O, tu jest miejsce słynnej bitwy. Ej. Bojokal. Chrotar. Hudson zbuntowani Alamanowie. No i trzeba ich bunt zgasić. Powstanie, tak, skończono, zawiązano przymierze Goci. Dobrze. Dobra, najpierw. No. I kiedy już całą sobie linię, no to teraz mogę tak tury mijać. A, niech będzie. Dobrze, zaraz sobie trochę kasy najedziemy.
Jej, ja bym mógł to wykorzystać. I zaatakować ich stolicę na Chati. Genzeryk. Rok już by poszedł. Ale to muszę oddziały zwerbować. <coughs> No dobra, niech będzie. I tak mam ich informację o mapie. Sprawozdanie z przebiegu. Dobra, tu jest ta rekrutacja się zakończyła. Chłopów zwerbuję jeden oddział. Tu zwerbuję i łuczniku. O, po jednym. No to raczej nie trzeba werbować, bo to armia jest dość taka. No i tu mogę tylko cyk, cyk, cyk i jazda. Czy ja mogę na wyższy? Mogę na wysoki dam. Na wysoki. Bardzo wysoki tu mogę dać. No i tu na... Mogę dać na bardzo wysoki. I tu mogę dać na bardzo wysoki. Dobra.
General!
Orders?
Ja bo jak wyjdę, to mi się zbuntują. Dobra, nic. Trzeba tak coś trochę poczekać, aż się... Burgundowie, obrońcy Longobardowie. Akceptuj. Wypowiedziano wojnę Burgundowie. A to są Longobardowie. No to ja na...
Lord?
Orders? Yes, yes. March! Kill them! Unable to move.
Ja naprawdę przepraszam.
Yes.
Destroy! Besieging settlement. Settlement under siege. Yes. March! Run! No more moves.
No to ładnie. Pobudowane. Tu teraz trzeba. Tu już ładne by to można było potem jednostki hebanów i tak dalej. No i sobie przeszkolimy. Wybudować nic nie wybudujemy, ale tu armię Chlodia.
Lord?
Cyk,
Yes.
General!
cyk, cyk.
General.
Nie wszystko.
Yes.
Orders. Orders. Yes. Orders.
Kill them! No more moves!
Jeszcze ci dokupię najemników. Jazda. Okej. Remis zabitych. Dobra, im 90 zostało. No i teraz będzie zwycięstwo.
Fear us.
I zniewolić. Oh yeah. Armia renegatów. No to w sensie, że nie rozumiem. Dobra, nie rozumiem, o co w tym chodzi. Wiem, że mamy teraz tu miasteczko zdobyte kolejne, w którym... Czy mamy, jesteśmy z nimi? O lol. Trzeba byłoby zrekrutować dyplomata. Dobrze. Leży.
Victory!
<coughs>
Move out! No more moves!
Naprawdę przepraszam. Ale choroba mnie dobija ostatnim czasem. Hebanowie, barbarzyńcy, chłopi, umożliwia rekrutację, wspaniała siedziba, premia do prawa. Tak. To wybudujemy.
Po prostu nie ma nadzorcy. Tu Genobald.
Orders?
Genzryk.
Move out! Out of moves! Your Honor, I will talk to them.
Zawieszenie broni? Okej. Tymczasem jest git.
Orders?
Mamy zawieszenie broni z Longobardami.
Yes, I will talk to them.
My się podzielili na przymierze. Informację o mapie. I mamy sojusz z nimi. Więc nawet życie oni i tak nas zaatakują. Zabójca.
Waiting to ambush.
No już on idzie.
Yes, move out!
No. Dobra, naprawimy tą kanalizację. Przeszkolimy jednostki. Okej. I zaraz będziemy kończyć.
General, move out!
Genzryk.
Ambush in place.
Boję się, że oni mogą zaatakować ci Longobardowie, bo to jest takie niepewne. Najlepiej jakby zaczęli oblegać miasto albo Vicis Franki, albo Vicis Alemani, bo to są miasta już dość rozwinięte.
Forward! Move out!
I jakby je ten, no to to by było znacznie takie łatwiejsze, żeby przyjąć. Łatwiejsze do odparcia. Dobra, dam wysokim. A, kasa się skończyła. Wkurzają mnie. Dobra, zaraz będę kończył odcinek. Okej. Powstanie coś gorszego, raport budowy. Ostroku, dom zgromadzeń. Nowe szkolenie. No wiedziałem, że mnie zdradzą. A tu jest mała armia, żeby się obronić. Czyli trzeba będzie iść z odsieczą. Ale ja nie wiem skąd, z Campus Chati, tu jest armia.
Orders?
Genobald i Burkhard.
Lord?
Cyk, cyk, cyk i cyk.
To ambush. March!
Jeszcze...
No more moves.
Nie, Merowiusz będzie wami dowodził.
Lord, yes. Forward! Merging armies. Lord, move out.
Jeszcze dokupić najemników. Byś miał jaką taką armię. Nie, mi się zdaje, że te miasta tutaj poupadają. Werbunek. Ja tu zwerbuję. Ponowne przeszkolenie i werbunek.
Lord, move. No more moves.
Dobra, ten już ma taką jako armię. Longobardzki przywódca frakcji. Ale oni będą chcieli mnie zagłodzić. Atakują. Tankert. Ale ile żem wysiekł? 3000. Ładnie.
Ambush in place.
Co? Czemu to jest rebelianckie?
Orders. March!
I ty walniesz sobie fort.
Build fort.
A ty mu podeślesz jazdę.
General! General! Chief! Move out!
Okej, dobra.
Yes, master.
<clears throat> To jest szpieg.
On my way.
Przeszpieguj ich armię.
Spying.
Chrześcijanin, przywódca frakcji, grabieżca. Zwiadowca.
No.
Oj, idą mi na Wicis Franki. Muszę tu zwerbować. Dużo piechoty, jazdę też można. A za nimi będzie szedł Merowiusz.
Yes, yes. Forward!
Dobra. Fuck, zaatakował mnie. Nie wiem, czy go poprą go. A nie, a tak to go pokonam.
We shall rule!
Pull down the fort!
Yes. Kill them! We shall rule! No more moves. March!
No. No i tak by to wyglądało.
Yes, master. Spying.
Nacjonalista. Ale oni mają słabych wodzów.
Yes. Kill them! We shall rule!
To już jest dobry wódz. Może, czy no może ten, ale...
Lord, attack!
Walczy całkiem, całkiem. Teraz zbyt dużo kasy nie dostajemy.
Attack! Besieging settlement. Settlement under siege.
Ładnie. Ładnie,
Attack!
ładnie. Tu zaszturmujemy. Okej. No i teraz zakończymy odcinek.
Victory! Our land by conquest!
No i ładnie. Okej. U was do przeszkolenia, to już dobre oddziały tu się porobiły. Naprawa, budowa, nic. Dobra, no i tak ładnie sobie zakończymy odcinek. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. Do zobaczenia.